Siemano widzowie. Gramy z Cyberhomper.
I...
To jest który? Piąty. No, chyba już piąty odcinek ze Skyblocka.
Nie, czwarty.
A, dobra, sorry, czwarty. A i gdzie może się pojawić przycisk subskrybuj?
Nie wiem. Ale mamy dzisiaj, bo farmiliśmy poza odcinkami, odblokowaliśmy nową wyspę.
Kurde. W ogóle. No, bo...
Summer Chomper zdobył ziemniaka, dwie enderperły, dwa prochu i kilka zgniłych mięs.
Ale za to, że... A, już wiem, gdzie może.
I ulepszyliśmy y, naszego Madzapaka i jest nowa wyspa, świąteczna.
No. Jest nowa wyspa. A i gdybyście zobaczyli, że mamy teksturpaka też, który nam się od razu, jak się... Bo musiał się ogólnie serwer zaktualizować. I, te by, i tak doszło chyba ta wyspa. O, tamta wyspa. I w taki sposób mamy też o takiego teksturpaka. O. I macie chwilę, żeby zobaczyć, co jest dokładnie na tym przycisku subskrybuj. Na tej wyspie jest przycisk subskrybuj. Jak coś. O, tam jest przycisk subskrybuj. I dobra. My teraz w sumie ja zobaczę. A, i przed ten. Yy, od razu jak... O, ginąłeś. Też tutaj by zrobiliśmy mob spawner, ale za bardzo nie działa. A nie, działa.
Działa, działa, ja już wyekspiłem dwie perły.
Ty, działa! To normalnie... Ale dziura jest. To pewnie endermany. Ale kur...
Ile? Nie, nie endermany, tylko ja, y, tylko mały, mały, mały.
Ja nie wiem biegać. Nie, bo tam jest...
Jest, jest, jest wiedźma, jest wiedźma.
A, to ja chyba nie... To uciekaj.
Niech się spalą te moby. Enderman, nie działa.
O kurde, wiedźma.
Ej, ja żyć w tym samym świecie co szkielet. I
Kurde! Ale wiedźma spadła.
ty zabijasz bez... O szkielety, niech, spa niech się spalą.
O, a jeszcze za chwilę pójdziemy tam.
No jakie te szkielety.
A jeszcze za chwilę, jak wybijemy te moby, to pójdziemy o tam na tą wyspę.
Nie, no spadły kości.
O nie. Czekaj. Ja na razie naprawię o to. Uciekaj!
A ja znam sposób.
Półtorej serca. Rzuciłem Endermana.
Ile masz pereł?
Jakie straszne dźwięki.
Straszny?
No.
Nie. <laughs>
No w sumie tak jest lepiej, bo... Dobra, ja teraz pokopię, będzie szybkie cięcie. Pokopię chwilę tego kobla i pójdziemy na tę wyspę. Zobacz, co tam jest. I G. I dobra, nakopałem już sobie tak. Dobiję tylko już do staka i...
Ja też chcę mieć kobla.
Dobra, już tyle, bo tutaj nie było, ale dobra. Zabuduję to. Będzie trzydzieści sześć, czterdzieści. Dobra. Buduje się. Ej, ja jestem ciekaw, co to może być. Widzę, że jest jakaś laska. Ale żeby się do niej dobudować, to jeszcze trochę.
A jest tam skrzynka?
Nie wiem, chyba nie.
O, jest skrzynka, widzę.
No jest. Ej, a masz te półpłytki?
Masz. Jeszcze mam.
Dobra, to za chwilę. Jeszcze będzie trzeba zrobić schodki. To jest dirta zrobię.
Masz, mam jeszcze.
No. <laughs> O, git.
Dawaj. Jak z dirta? Nie jest dirta.
Jest dirta, ja zrobię spodnie.
Dirt jest pożyteczny.
Jest...
Buduj.
A dirta mam trochę.
No tylko...
No.
A poczekaj, poczekaj. Poczekaj. Ja chcę unboxing.
Ty!
Ej, wiesz co? Wiesz co?
No.
Ale nie zabieraj, ja chcę zobaczyć w ogóle, co jest.
E, a tam jest kolejna wyspa.
Czekaj, co? Mogę zobaczyć? Ale daj, daj zobaczyć, daj zobaczyć.
Dobra, było jedna sztabka że, żelaza.
A dasz mi? A dasz mi? To ja coś fajnego skraftuję.
Nie. Jaskra.
Przyda się. Przyda się.
Nie, to czekaj, to musimy wrócić ten, bo... Ty wziął...
Ale nie, bez, ale bez craftingu.
Ale co?
Bez craftingu to zrobię. A co ty chcesz zrobić z tym żelazem jednym?
No bałwana.
Co?
Bałwana, bo mam jeszcze dziewięć samorodków. Bryłek.
A dasz mi? Ale nie. Ale ja zrobię bałwana, bo ja mam taki mi skibidi sposób.
Nie, ale chyba bałwana zrobimy w następnym odcinku, wiesz?
Czego?
Bo ten, yy, bo już jest, myślę, że koniec, wiesz? To na razie jak coś, to nara.